Dzień dobry. Minęła 30:19. Witają Państwa Filip Łobodziński
i Maciej Sojka. Oto najważniejsza informacja dnia. Na warszawskim lotnisku wojskowym doszło do próby zamachu na prezydenta Lecha Wałęsę. Mocodawców napastnika na miejscu rozszyfrował sam prezydent.
Panie prezydencie, jak pan zamierza postąpić w sytuacji <clears throat> zapowiedzianego odrzucenia weta, pańskiego weta wobec ustawy antyaborcyjnej i wobec weta, które wczoraj Sejm przyjął dotyczącego ustawy cukrowniczej?
Jestem przekonany, że znów my mamy rację jako Urząd Prezydenta i czas udowodni tę rację. Jestem przekonany, że wyciągniemy z tego wnioski.
Prezydencie, za tą...
Miodu nie jadłem, ale dlaczego słodki jestem inaczej? No to słuchajcie, ale zaraz, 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 bo to wszystko...
Dlatego.
Ale to cukrownicze. No, napuszczono na mnie.
Napastnik pojawił się w chwili, gdy prezydent odpowiadał na pytanie o weto do ustawy cukrowniczej.
Zapowiedzianego odrzucenia weta, pańskiego weta wobec ustawy antyaborcyjnej i wobec weta, które wczoraj Sejm przyjął dotyczącego ustawy cukrowniczej.
Jestem przekonany, że znów my mamy rację.
Pojawienie się intruza wywołało zaniepokojenie wśród służb ochrony prezydenta. Przez chwilę wydawało się, że intruz dopnie swego, ale do akcji wkroczył sam prezydent.
Z tego wnioski.
Prezydencie, za tą...
Miodu nie jadłem, ale dlaczego słodki jestem inaczej?
Po chwili prezydent zdemaskował mocodawców napastnika.
Dlatego. Ale to cukrownicze. No, napuszczono na mnie.
O do przed wydarzeń prezesa Ministrów Pawlaka.
Komentarz przedstawionych chwilą poprosiliśmy Rady Waldemara Zobaczymy. Kuba!
Nie widać tego,
Nie wyjdź, na razie nie ma problemu.
Okej. Przyczyny techniczne uniemożliwiają nam nadanie. Przyczyny techniczne uniemożliwiają nam nadanie w tej chwili komentarza premiera. Wyemitujemy go w najbliższym możliwym terminie.
Dalsze informacje z kraju. Marszałek Senatu Adam Struzik udał się z oficjalną kilkudniową wizytą na Podhale, gdzie zapozna się z problemami społecznymi miejscowej ludności.
Wiecie, my tak oto godamy, że tak górole między sobą, wiecie, o te AIDS. A jeden górol mówi, jo je zabezpieczył. Jak to, że się zabezpieczył? Jak kozali mi te prezerwatywy naciągnąć, to ja furt to mam naciągnięte. I furt chodzę z tą prezerwatywą. To jak to cały czas? No, jedynie jak się wysikum, to to zdejmuję. A jak se zadupciem też.
Wiadomości z zagranicy. Serbowie ostrzelali stanowiska muzułmańskie, muzułmanie ostrzelali stanowiska serbskie. Tymczasem Chorwaci ostrzelali własne stanowiska. Z naszym korespondentem w Moskwie Witoldem Laskowskim na temat ewentualnych reakcji Rosji rozmawia redaktor Jarosław Gugała.
Podczas konferencji prasowej w Madrycie Jelcyn dał do zrozumienia, że Rosja uzależnia przystąpienie do natowskiego programu Partnerstwa dla Pokoju od rozwoju sytuacji w Bośnie. Potem mówię, w Moskwie jest nasz korespondent Witold Laskowski i zadawam ci pytanie.
Aha.
Pytanie jest następujące. Dlaczego Rosja stawia sprawę na ostrzu noża i uzależnia swój udział w partnerstwie od sytuacji w Bośni?
Najprawdopodobniej dlatego, że odpowiada pan Witek.
I potem mam jeszcze drugie pytanie na dopytkę, jakbyś na to szybko odpowiedział, wiesz. To mam jeszcze takie figofago, że rosyjski wicepremier Siergiej Szachraj, on jest Szachraj czy Szachraj?
No, szachraj, ale to wszystko szachraj.
Siergiej Szachraj.
Tak jest.
Siergiej Szachraj powiedział, że natowskie ataki na bośniackich Serbów pod Gorażde są ciosem dla rosyjskiej demokracji. Co ma piernik do wiatraka? Jaki jest związek między demokracją w Rosji a wojną w byłej Jugosławii?
To jest zejście.
Witek, co ty się tak nerwowo rozglądasz? Tam ktoś jest?
Nie, patrzę na monitor, czy wszystko w porządku, mam słońce za plecami i wiesz, nie chcę, żeby wychodziło.
Kapuję.
O.
Jeszcze raz gramy. Proszę o cofnięcie. Dlaczego Rosja stawia sprawę na ostrzu noża i uzależnia swój udział w partnerstwie od sytuacji w Bośni?
Najprawdopodobniej dlatego, że nie jest w stanie zareagować w jakikolwiek inny sposób, ponieważ jest zbyt słaba i zbyt biedna. Trzeźwo oceniający sytuację tutejszy... Kurczę, Jarek, przepraszam cię bardzo, ale język mi się plącze, nie wiem dlaczego i musimy to powtórzyć jeszcze raz. Ja spróbuję, żeby mi się już nie plątał, bo nie może przecież tak być, żebym nie wymawiał porządnie słów, no.
Komentarz prosto z ogarniętej wojną Bośni wygłosi nasz specjalny wysłannik Waldemar Milewicz, o ile oczywiście pozwolą mu na to tubylcy.
W Serbii Slobodan Milošević znów jest narodowym bohaterem. Sprawił, że ludzie odzyskali nadzieję na lepsze życie. Zaś jeśli chodzi o rodaków w Bośni... Można? W Belgradzie aż huczy od plotek, że serbski przywódca zawarł W Belgradzie aż huczy od plotek, że serbski przywódca zawarł z ONZ-em tajny układ. Pozwolił na granicy z Bośnią rozmieścić obserwatorów, a w zamian Rada Bezpieczeństwa...
Dalsze informacje z zagranicy. Dziedzictwo historii nadal straszy. Zarejestrowane przez naszego operatora za wschodnią granicą nierozbrojone miny przedstawi Jerzy Modlinger.
Z Wilna dla wiadomości Jerzy Modlinger.
Dziękujemy za relację. Nasz wysłannik Jarosław Gugała odwiedził w Zurichu przebywającego w tamtejszym areszcie Bogusława B. Informacje, jakich udzielił mu pan Baksik, okazały się wprost nie do wypowiedzenia.
Obrońcy Mirosław Brych i Tadeusz de Virion, którzy przylecieli wczoraj do Zurychu, również nie będą mogli <clears throat> jeszcze raz. Gdyż szwajcarskie prawo nie pozwala na to. Sędzia Ministerstwa Sprawiedliwości Erwin Jenni uważa, że termin wydania w sprawie decyzji <clears throat> Konsul Rzeczpospolitej Janusz Szczepkowski wbrew wcześniejszym zapowiedziom nie spotkał się dziś z Bogusławem Baksikiem, gdyż zatrzymany nie zwrócił się do władz polskich o pomoc prawną. Obrońcy Mirosław Brych i Tadeusz de Virion, którzy przylecieli wczoraj do Zurychu, również nie będą mogli
Nieznany wirus zaatakował posłów lokalnego parlamentu hiszpańskiej Andaluzji, uniemożliwiając przeprowadzenie głosowania. Prowadząca głosowanie sekretarz prezydium podczas wyczytywania nazwisk pomyliła się, co doprowadziło do ujawnienia się wirusa.
Debate.
Pani sekretarz przystąpi do ponownego wyczytywania nazwisk, by dokończyć głosowanie poprawki zgłoszonej przez opozycję.
Hacer el llamamiento para la tercera votación de la enmienda a la totalidad del Grupo Popular.
Proszę Państwa o spokój i zachowanie maksymalnej ciszy.
Señorías, ruego presten atención y guardemos el máximo silencio posible.
Don Juan Vicente Acuña Alonso, doña Ángela Aguilera Clavijo, doña Blanca Alcántara Reviso, doña Ángeles Aparici Castillo, don Enrique Arance Soto, doña Antonia...
Señorías, silencio, por favor.
Proszę Izbę o ciszę.
Señorías, señorías,
No, no.
puede continuar.
Proszę kontynuować.
Señorías, si la secretaria primera se considera indispuesta, puede ser.
Jeśli pierwsza sekretarz nie czuje się w stanie, już dobrze, już dobrze.
Bien, bien.
No, ya, ya.
Señorías, silencio, por favor.
Proszę o spokój.
Continúe con el llamamiento para votación.
Kontynuujemy wyczytywanie nazwisk.
Señorías, silencio, el secretario segundo.
Proszę państwa o ciszę. Drugi sekretarz, proszę o ciszę.
Señorías, silencio, por favor. Silencio, por favor, señorías. Señor secretario. Por favor, señorías. Puede hacer usted uso y continuar con el llamamiento. Señorías, silencio, por favor. Silencio, señorías. Señor Santaella, puede seguir usted llamando a los diputados para ejercer la tercera votación.
Czy pan Santaja może prowadzić głosowanie?
Juan Vicente Acuña.
Señorías, suspendemos la sesión por 5 minutos.
Zawieszam posiedzenie na 5 minut.
Señorías, por favor.
Powracamy do tematyki krajowej. Dział Gospodarczy Wiadomości przygotował sondę na temat bieżących problemów polityki budżetowej, rolnictwa i przemysłu motoryzacyjnego.
Niestety w oparciu o te materiały, które budżet zawiera, negatywne. Ale to jest zła odpowiedź moja generalnie, od słowa.
To jeszcze raz nowa to samo?
Tak, no.
To jeszcze raz, to jak pani ocenia budżet?
Mhm. Mniej więcej to samo, tylko powiem pani krócej, bo po to takie pieprzenie.
Właśnie.
Tak. Mhm.
Nie zaobserwowaliśmy tego pozytywnego skutku wprowadzenia ustawy o opłatach wyrównawczych na rynku konsumenta. Tutaj opłaty wyrównawcze są w sposób nieuczciwy wykorzystywane do utrzymania, wręcz windowania cen, za co konsument płaci i będzie jeszcze płacił. <clears throat> I nic z tego, źle.
Czego brakuje w sytuacji, w wiadomościach wiedzy rządu w tej chwili?
To jest kwestia analizy praktyk, które stosuje Fiat, jeżeli chodzi o ceny, zasadności ruchów cenowych, dwa zobowiązań Polski w stosunku. Jezus, ja jestem po prostu tydzień po rzuceniu palenia, przepraszam.
Rozumiem. Rozumiem, rozumiem. To teraz spokojnie jeszcze raz.
Posiedzenie Komitetu Doradczego przy Ministrze Spraw Wewnętrznych było jak zwykle bardzo owocne. Jego przebieg i wnioski zeń wypływające wyczerpująco ujawnia obszerny komunikat oficjalny. Zaraz będzie.
Przedmiotem spotkania Politycznego Komitetu Doradczego przy Ministrze Spraw Wewnętrznych w dniu 20 października 1994 roku była informacja ministra spraw wewnętrznych o decyzji pana premiera Waldemara Pawlaka dotyczącej nieprzyjęcia rezygnacji nadinspektora Zenona Smolarka ze stanowiska komendanta głównego policji. Powyższą informację Polityczny Komitet Doradczy przyjął do wiadomości.
To nie ja mówiłem. To nie ja mówiłem.
Komendant stołecznej policji nadinspektor Jerzy Stańczyk zdementował pogłoski, jakoby policja planowała przewrót i obalenie władzy państwowej.
Jeżeli policja cokolwiek chciałaby obalić, to no, tak na szczycie wzniesień butelkę, wie pan, z okazji nominacji. Lub szampana, jak pan woli.
Pora na informacje sportowe. Sport i rekreacja są przedmiotem głębokiej i nieustającej troski najwyższych władz z premierem Waldemarem Pawlakiem na czele. Z asystentką prasową premiera Ewą Wachowicz rozmawia reporter Teleexpressu Tomasz Adamczyk.
Czy pani jeździ dla zdrowia, czy dla urody? Od jak dawna pani w ogóle jeździ? Jakie sporty jeszcze pani uprawiała, dobrze?
Dobra.
To bardzo proszę.
Uprawiam sport przede wszystkim dla zdrowia. Zdrowie to uroda. Jeżdżę teraz najwięcej na rowerze, ponieważ to jest ogromna frajda. Taki rower z 18 przerzutkami jest doskonały na miasto. Oprócz tego przede wszystkim taki jak ten górski na wycieczki poza miasto i na teren górzysty, czy wszelkiego rodzaju tereny prawie nie do przejechania, to nim można to wszystko zrobić. Poza tym, jeżeli chodzi o inne sporty, to pływanie, bieganie, jazda na wrotkach. Dawniej były jeszcze konie, ale odkąd jestem w Warszawie, niestety nie udało mi się wsiąść na konie. Przynajmniej tego prawdziwego.
Dziękuję.
No ale myślę, że
Było dobrze. Prawda? Może pani
Usterki techniczne uniemożliwiły nam poprzednio rozmowę z premierem. W tej chwili Waldemar Pawlak podsumuje nasz program, a przed prognozą pogody spróbujemy się dowiedzieć, z czym premierowi kojarzy się lato.
Także życzę tego, abyście podawali informacje i jak najmniej interpretacji.
A z czym się panu lato kojarzy?
To już było pytanie poza programem, także cięcie tutaj jest.
Czy mam grać? Dobry wieczór Państwu. Miało być dziś cieplej, ale nie było. Również w dzień na Pogórzu i na północnym. Również w dzień na Pogórzu, a także na północnym wschodzie będzie się czasem chmurzyć, spadnie przelotny deszcz. Dzień dobry Państwu. <laughs> Przepraszam. Chyba już muszę iść do domu. Najniższą temperaturę zanotowano w Poznaniu. Kurza w Lesznie. Jeszcze raz. No tak, bo to wszystko mi się pozmieniało w międzyczasie. No co za horror. Pogoda będzie dziś sprzyjać dobremu samopoczuciu. Dobry wieczór Państwu. Ostatnio przypada mi w udziale przekazywanie Państwu złych wiadomości.